Dobry, witamy dzisiaj naszą parę młodą, która wróciła ze ślubu. E, Powiedzcie parę słów o sobie, powiedzcie, gdzie wzięliście ślub.
Witamy serdecznie.
Witamy.
Martyna i Jarek. My jesteśmy świeżo upieczonymi małżonkami, ponieważ miesiąc temu braliśmy nasz wymarzony ślub na Dominikanie. Było cudownie i właśnie dziś chcielibyśmy się podzielić tymi wspomnieniami, które są wciąż żywe i wciąż towarzyszą nam każdego dnia.
Pytanie, które się często nasuwa, szczególnie w przypadku par, które biorą ślub, to jak długo podejmowaliście decyzję, żeby wziąć ślub?
Pan młody po prostu wybrał doskonałe miejsce na zaręczyny i myślę, że wtedy zaczęliśmy o tym myśleć tak na serio.
Zaręczyliśmy się w Meksyku. Napisałem do hotelu, w którym byliśmy wcześniej, że chciałbym taki apartament z jacuzzi na ostatnim piętrze. No i w jacuzzi przy zachodzie słońca.
Od oświadczyn do ślubu znowu kilka lat, więc możecie się nacieszyć tak. każdym stanem.
My ogólnie myśleliśmy i planowaliśmy ten ślub nieco wcześniej, ale ze względu na pandemię y, musieliśmy niestety przełożyć nasze plany.
Pan młody zaczął <laughs> oświadczyny w, przy zachodzie słońca w pięknym miejscu. Czy od razu wiedzieliście, gdzie weźmiecie ślub?
Początkowo myśleliśmy o Mauritiusie i szczerze mówiąc od początku wiedzieliśmy, że to będzie ślub za granicą.
Za granicą.
Nigdy nie braliśmy pod uwagę w ogóle innej opcji. Tak więc
Tak, my w ogóle żyjemy poza schematami.
y, tak.
Jak oglądałam wasze zdjęcia, wygląda, jakby Dominikana była totalnie dla was stworzona. Wpisaliście się i w ten klimat, i w zdjęcia. W związku z tym powiem, to nie, nie ja rozmawiałam z wami wcześniej, jestem zaskoczona, że Dominikana nie była pierwszym wyborem.
Plan był Mauritius. Mauritius zawsze gdzieś tam w naszych głowach pojawiał się przy każdej okazji, kiedy rozmawialiśmy o ślubie. Natomiast fakt faktem, kiedy zaczęliśmy planować ślub, wtedy były problemy pandemiczne. I Mauritius miał bardzo zaostrzone restrykcje. W związku z tym mieliśmy konsultację, pierwszą wtedy pamiętam, z panią Milenką, którą serdecznie pozdrawiamy z zespołu. I to ona po prostu po rozmowie z nami, po um, przeprowadzeniu takiej małej właśnie, małego rekonesansu, Za-, zasugerowała, że Dominikana byłaby świetnym pomysłem, e, ponieważ wzięła pod uwagę wszystkie nasze, e, oczekiwania, m, wymagania co do tego dnia i powiedziała, że Dominikana jest, e, chyba kierunkiem dla nas stworzonym. No i wydaje mi się, że tak się stało.
Tak. Jak dostaliśmy ofertę, to od razu wiedzieliśmy, poczytaliśmy troszeczkę, od razu wiedzieliśmy, że tak, to jest ten kierunek.
Tak.
Rzeczywiście jesteście bardzo oryginalni, w ogóle macie bardzo oryginalną urodę. I jak my żeśmy oglądali te zdjęcia, to wyglądacie jak modele, wyglądacie, nawet parę osób nas pytało, czy wy jesteście profesjonalnymi modelami, bo się idealnie wpisujecie w to miejsce. W związku z tym, no, myślę, że rzeczywiście ta Dominikana, tak jak żeście przeczuli, że jest dla was, ona gdzieś wam chyba była pisana.
Tak. Tak, też mi się tak wydaje. Ona była chyba naszym przeznaczeniem, bo faktycznie bardzo nas zaskoczyła. Ja nigdy bym nie pomyślała, że Dominikana nas zaskoczy właśnie taką... Ona ma to coś w sobie, po prostu.
Mhm.
Nie jestem w stanie nawet tego określić.
Jest
Starałam się porównać te wszystkie kierunki, w których, e, spędzaliśmy wakacje. Faktycznie Dominikana jest wyjątkowa i na pewno wrócimy tam nieraz.
klimat, vibe, ludzie, wszystko, super pogoda.
Super drineczki. Oczywiście pan młody się bardzo mocno zainspirował, aż kupił super, e, blender po prostu. Ja tylko, ja tylko czekam na te drinki. <laughs>
Więc czekamy na zdjęcia pana młodego z drinków zainspirowanych podczas waszego ślubu.
Cieszę się, że o tym wspomniałam, bo teraz nie będzie wymówki.
Jakie jest wasze najmilsze y, wspomnienie z dnia ślubu?
Panie młody, może pan zacznie?
Ja powiem, ja powiem tak, że takiego jednego momentu nie ma. To jest cały dzień tak naprawdę. Od y, y, pobudki po, y, po pójście spać tak naprawdę. To był cały jeden magiczny dzień i nie ma takiego jednego momentu.
Tak, ja się w stu procentach z-, y, zgadzam z Jarkiem, dlatego że oczywiście ten dzień był wyjątkowy, magiczny. Y, stresowaliśmy się na początku. To muszę przyznać, to znaczy ja chyba bardziej.
Ja nie. Ja nie.
Jarek stresował się pogodą, y, tego dnia.
<clears throat> Trochę. Mhm.
Faktycznie trochę nas zaskoczyła, bo strasznie wiało. Strasznie wiało i faktycznie, y, akurat na Dominikanie ta sytuacja pogodowa jest mocno zmienna, więc, e, trochę stresowaliśmy się, jakie warunki pogodowe będą towarzyszyć naszym tutaj, naszej uroczy-, przy naszej uroczystości. Niemniej jednak, e, wszystko odbyło się super. Oczywiście
Natomiast to, że było wietrznie, to jest też urok, bo jak dostaliśmy film właśnie dwa dni temu i oglądaliśmy po kilka razy, tak naprawdę to Ten wiatr to jest urok na tym filmie, bo suknia rozwiewa suknię, no troszeczkę brodę za bardzo, ale, <laughs> ale, ale jest, tak, ale, ale naprawdę to był super, super klimat.
Tak. Tren, włosy. Brodę za bardzo, ale to też ma swój urok. Jesteśmy zachwyceni filmem, zdjęciami również, ale film wyszedł naprawdę rewelacyjnie.
Tak, rewelacyjnie i też pozdrawiamy.
Też pozdrawiam, pozdrawiamy pana kamerzystę, ale akurat napisałam już do niego prywatną wiadomość, bo musiałam od razu podziękować osobiście, bo naprawdę zrobił super robotę.
Mm.
Dosłownie oglądając ten film mieliśmy takie wrażenie, że nadal tam jesteśmy. Więc te emocje i te wspomnienia są wciąż żywe i aż się łezka zakręciła wokół, naprawdę, kiedy oglądaliśmy.
A co Was najbardziej zaskoczyło?
No ja myślę, że właśnie ta pogoda. To znaczy ja ogólnie miałam, byłam nastawiona na słońce non-stop. Szczerze mówiąc, w ogóle nie brałam pod uwagę, że spadnie deszcz. Niemniej jednak to był bardzo przyjemny deszcz. Czasami było tak gorąco, że ten deszcz aż po prostu był potrzebny.
Co dla mnie było bardzo ważne, to to, że była bardzo luźna atmosfera. Nie było stresu w ogóle, więc to jest super.
Tak.
Nie ma, że człowiek się pomyli, że ja, ja w ogóle mam takie podejście do życia, że ja się stresuję i szukam rozwiązania w sytuacjach, kiedy coś się pojawi.
Mhm.
Nie, nie biorę, nie zakładam scenariuszy jakiś, że coś się stanie, dopiero jak jest problem, to go rozwiązuję. I, i to jest super.
Prawda, ja, ja też się zgadzam z Jarkiem w, te, w tej kwestii, ponieważ e, mieli, byliśmy tam tylko sami.
<clears throat>
Oczywiście była urzędniczka, była nasza pani tłumaczka Madzia, którą również pozdrawiamy, cudowna osoba.
Mhm. Też pozdrawiamy.
Zresztą jak cały zespół, naprawdę wszyscy okazali nam mnóstwo zrozumienia, mnóstwo ciepła. Czuliśmy się tam po prostu, nie wiem, jak, jak u siebie.
Mhm.
Także ten dzień był wspaniały, wyjątkowy i naprawdę zero stresu. Oczywiście śmiałam się, bo y, dopiero później na zdjęciach doszukałam się jakichś tam innych zupełnie rzeczy, jeśli chodzi o dekoracje. To były naprawdę małe rzeczy, małe detale, na które totalnie nie zwróciłam uwagi. I okazały się jeszcze piękniejsze niż je wybraliśmy.
Mhm. Mhm.
<laughs> Więc to była super niespodzianka.
Jedna para młoda po roku do nas zadzwoniła i powiedziała, słuchajcie, a przecież my w pakiecie nie mieliśmy. I tutaj wymieniła coś. Ja mówię, no nie mieliście, ale pamiętam, że bardzo się zastanawialiście i mówiliście, że no już na to pieniędzy nie starczyło, więc my żeśmy dorzucili gratis. I oni mówią, no i dopiero teraz nam mówicie? Mówimy, no taka niespodzianka. E, jaka jedna rzecz spowodowała, że postanowiliście wziąć ślub e, za granicą?
To my kochamy podróże, więc też ten ślub traktowaliśmy...
Mhm.
Chcieliśmy po prostu przeżyć fajną podróż i mieć super atrakcję. Może to dziwne, co powiem, bo teoretycznie pary młode inaczej zupełnie podchodzą do tego tematu.
Natomiast, tak jak mówię, my jesteśmy ze sobą bardzo długo i ten ślub był takim, Jarek to ładnie nazywa zawsze, zwieńczeniem.
Tak, wisienka na torcie.
Wisienka na torcie, to już było takie zwieńcze-, zwieńczenie, więc chcieliśmy naprawdę to zorganizować w fajny sposób, w fajnym miejscu, żebyśmy mieli co wspominać i śmiejemy się, bo faktycznie ten nasz wyjazd był podzielony na dwa etapy.
To jest.
To był ostatni wyjazd w narzeczeństwie i ostatnia podróż w narzeczeństwie i pierwsza w małżeństwie, ponieważ ślub był w połowie naszego pobytu.
Mhm.
Śmiałam się, wrzuciłam kiedyś takie zdjęcie, jak leżę sobie na palmie i generalnie tak wyglądają w moim odczuciu przygotowania panny młodej do ślubu. E, to było idealne. <laughs>
Co Waszym zdaniem jest największą zaletą ślubu za granicą?
Ślub za granicą ma same zalety, ale to tak jak mówię, ja ogólnie nie brałam pod uwagę innego scenariusza. Nigdy w życiu nie marzyłam o białej sukni, kościele, rodzinie, znajomych. Oczywiście my się ze znajomymi jeszcze będziemy bawić, bo nasze wesele <laughs> w cudzysłowie jest jeszcze przed nami.
Mhm.
Na pewno nam nie odpuszczą. Natomiast nigdy nie braliśmy pod uwagę takiego tradycyjnego rozwiązania i zawsze chcieliśmy mieć w wyjątkowym miejscu tą uroczystość zorganizowaną na naszych zasadach, na naszych warunkach. Chcieliśmy być sami.
Mhm.
Dodatkowo tego samego dnia, w dniu ślubu, wieczorem zorganizowaliśmy sobie super kolację nad oceanem.
Mhm.
Przy blasku księżyca naprawdę tak było. Jedyny minus to wiatr, ale było cudownie.
Tak. No i ten dzień był tylko i wyłącznie dla nas.
Czy było coś, czego się szczególnie obawialiście, biorąc ślub za granicą?
Powierzyliśmy zadanie y, dziewczynom z zespołu Ślub za granicą. No i szczerze mówiąc, my totalnie nie musieliśmy y, myśleć o tym w żaden sposób.
Jak wasi bliscy przyjęli waszą decyzję, że weźmiecie ślub za granicą?
Nasi przyjaciele od samego początku nas bardzo wspierali, kibicowali, wręcz podzielali nasze zdanie.
Mhm.
Natomiast jeśli chodzi o rodziców, dziwo też.
Czy polecilibyście ślub za granicą innym parom młodym?
Jeżeli tylko ktoś ma odwagę na to, żeby postawić w stu procentach na siebie, to myślę, że warto.
Tak, że właśnie co ludzie powiedzą, nie co ludzie powiedzą, tylko ten dzień jest dla ciebie.
Zdecydowanie. Tak.
Bo ja zawsze mówię, że niestety, ale y, tak się utarło, że jak się mówi ślub, to wszyscy myślą wesele.
Mhm. Tak. Nasz ślub to również podróż. Wspaniała podróż, wspaniałe emocje. Przez cały czas mogliśmy cieszyć się super pogodą, odpoczywaliśmy, relaksowaliśmy się. To były nasze dni. To wszystko zawdzięczamy oczywiście waszej, e, waszemu zespołowi, bo stanęli na wysokości zadania, co już niejednokrotnie podkreślałam. Żyłam w niepewności przed ślubem.
Natomiast w rezultacie nie było się czym zamartwiać.
Dziękujemy za te ciepłe słowa w imieniu całego zespołu. Nie ukrywam, że my bardzo przeżywamy wszystkie śluby naszych par młodych. Ja sama wzięłam ślub z moim mężem Adamem szesnaście lat temu na własnych zasadach i już wtedy postanowiłam, żeby wspierać również inne pary młode. Więc mimo, że szesnaście lat to robimy, za każdym razem mam ciarki, jak rozmawiam z parami młodymi, jak słyszę o tym, że stawiają na siebie, więc bardzo się cieszę, że mieliśmy szansę Was wspomóc.
To wszystko działo się miesiąc temu zaledwie, tak więc mówię, emocje są wciąż żywe i wspomnienia również, także my cały czas jeszcze żyjemy w tym klimacie dominikańskim.
No i zawsze Dominikana będzie tak.
Będzie dla nas wyjątkowa, to na pewno. Myślę, że nie jedna taka impreza jeszcze przed nami, bo moim zawsze marzeniem było mieć trzech mężów.
Mhm.
Natomiast mąż jak najbardziej wystarczy mi jeden, ale śluby będą trzy. Jeden już jest zaliczony, tak więc kolejne dwa również pewnie zorganizujemy sobie z Wami.
Tak.
Bardzo się cieszę na tę zapowiedź, bo rzeczywiście jest tak, że my mamy śluby, nie tylko śluby, ale też odnowienie przysięgi małżeńskiej. I zarówno mamy pary, które co roku odnawiają przysięgę i są takie, które w tym samym miejscu, a są takie, które w różnych krajach mają wypisane już, gdzie w którym roku <laughs> będą odnawiać przysięgę małżeńską, potem mają albumy i potem mówią, nie, to było trzy lata temu, nie, to było pięć. Więc fajnie, że macie taki pomysł, rzeczywiście jest on bardzo oryginalny. No i też daje możliwość odświeżenia tej przysięgi, przeżycia e, takich ciepłych emocji jeszcze raz.
Chętnie byśmy wrócili na Dominikanę jeszcze raz, ale myślę, że nasze kolejne śluby jednak odbędą się w innych destynacjach.
Mhm. Mhm.
Może w końcu ten Mauritius e, zrealizujemy.
Czy możecie powiedzieć, jakie rady mielibyście dla par, które się zastanawiają, czy wziąć ślub za granicą?
Polecam jakiś czas wcześniej. U nas był to rok wcześniej, ale my lubimy mieć wszystko naprawdę dobrze zorganizowane, więc mieliśmy ten zapas czasu.
Mhm.
Skontaktować się po prostu z osobami, które udzielą wszystkich wskazówek, a naprawdę pani Milena w tym przypadku wszystko pięknie nam przedstawiła i właśnie poleciła kierunki, które są odpowiednie dla nas. Wspomniała o hotelach, o możliwościach, nie wiem, dodatkowych wycieczek i tak dalej, i tak dalej. To też jest ważne moim zdaniem w takich dalekich destynacjach, bo oczywiście warto jest czasami zobaczyć coś więcej niż tylko resort hotelu. Konsultantka jest zawsze do usług, zawsze odpowiada na wszystkie pytania i wtedy można już powoli zacząć działać.
Nie stresować się, bo nie ma, nie ma zupełnie, zupełnie czym, więc no stres.
No to, to prawda.
Jedyne co to właśnie, żeby tak dwa dni po przylocie mieć minimum uroczystość, żeby ten widełki na, na przyloty sobie jakieś zostawić.
No stres. Żeby, tak, żeby mieć... Dokładnie.
Spytam Was, ponieważ pary młode czasami domawiają dodatki typu Profesjonalna sesja fotografa, wideo, czy jakieś wyszukane dekoracje. Czy uważacie, że to jest potrzebne?
No my postawiliśmy na dość rozbudowany pakiet, przyznaję, dlatego że <laughs> mieliśmy, oczywiście postawiliśmy w pierwszej kolejności sesję zdjęciowa i film.
Mhm.
Oczywiście film również z drona, także ten film naprawdę jest rewelacyjny, bo ma w sobie wszystkie dodatki i wyszedł rewelacyjnie. Wydaje mi się, że to jest najpiękniejsza pamiątka z tego dnia, więc warto zainwestować w sesję zdjęciową i właśnie w film, to jest przede wszystkim. Natomiast inne dodatki to już w zależności od tego, czy para młoda faktycznie ma taką potrzebę. My bardzo chcieliśmy mieć nasz ślubny tort.
Mhm.
Po prostu. Ja chciałam w końcu coś zjeść, bo przyznaję, że ten wyjazd przed ślubem to był taki, to była woda i sałata.
Mhm.
Naprawdę tak było, żeby dobrze wyglądać w dniu ślubu, ale to myślę, że tylko kobiety mnie zrozumieją.
Słuchajcie, no bardzo Wam dziękuję. Może jest coś, czym byście chcieli się jeszcze po, podzielić?
<laughs>
Jarek się śmieje, dlatego że y, śmieje się ze mnie, że ja jestem jak radio, ja ciągle nadaję i nigdy się, <laughs> nigdy buzia się nie zamyka, także dlatego się chyba, chyba śmiał. Mm, ja myślę, że dość mocno wyczerpaliśmy temat, chociaż na temat akurat ślubu za granicą ten temat y, jest dość obszerny, jest jak rzeka, nie da się do końca go wyczerpać jednak. Dlatego myślę, że naprawdę jeżeli ktoś ma jakiekolwiek wątpliwości, to powinien je rozwiać jak najszybciej, po prostu kontaktując się z cudownym biurem Ślub za granicą.
Chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować zarówno za podzielenie się emocjami, na podzielenie się z osobami, które myślą o ślubie za granicą. Dziękuję Wam też serdecznie w imieniu całego mojego zespołu, ponieważ bardzo przeżywają i są bardzo szczęśliwi, że mieliście tak cudowny dzień. I ja osobiście bardzo się cieszę, że mogłam Was osobiście poznać i bardzo się cieszę, że nawet teraz mam ciarki, jak to mówię, że czuję, że rzeczywiście ta moja misja wspierania ludzi w realizacji marzeń.
Dziękujemy serdecznie i liczymy, Pani Wiktorio, że to nie nasz pierwszy ślub z Wami.
Również. Mhm.
<laughs> Tak, to znaczy pierwszy na pewno, ale na pewno nie ostatni.
Z, z, tak, z, z, za jakiś czas będzie odnowienie.
Czy to, że biuro jest nasze w Polsce, wy mieszkacie w innym kraju, a ślub mieliście jeszcze w innym kraju, czy to było skomplikowane?
U nas to w ogóle nie było skomplikowane, dlatego że do Polski mamy blisko i też ja miałam okazję być dwa razy w biurze u Was w Warszawie, więc poznałam dziewczyny osobiście, ale bardzo chcieliśmy.
Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Życzę Wam cudownego popołudnia.
Pozdrawiamy serdecznie.
Dziękujemy, pozdrawiam.
I do zobaczenia.
Pozdrawiamy.